Siema, jestem Filip, a dzisiaj witam was w Minecrafcie. Tym razem ogólnie na serwerze, bo jesteśmy na serwerze CubeCraft Games i pogramy sobie dzisiaj w Skywarsy i troszkę wam poopowiadam, co się działo przez te 2 miesiące, czemu nie nagrywałem i tak dalej. Film będzie trwał prawdopodobnie 10 minut. Nie cieszę się zbytnio. Więc po pierwsze, nie nagrywałem z powodu po prostu braku pomysłu. Miały się 2 filmiki już pojawić, nawet 3 filmiki, ale po prostu mój telefon odmówił posłuszeństwa. Nie chciały się zładować. Był to jeden filmik z... Ojej, jeden filmik z Minecrafta i ktoś mi właśnie kradnie rzeczy. Jezus Maria. Ojej. Ale słaby drop. I po prostu nic nie nagrywałem, a bardzo chciałam nagrywać. Już miałam dużo pomysłów. I więc tak, mam w planach nagrać niedługo Brawl Stars, które było bardzo dawno. I Jezu. I teraz mam już konto w Minecrafcie, więc będą tylko serwery. Jesteśmy ogólnie na serwerze takich minigierek. Zagramy sobie dzisiaj w Skywarsy i w minigierkę. Więc tak, no. Jezus Maria. Ogólnie fail. Ale ja w to nie wnikam. Bo te faile się zdarzają u mnie częściej niż wygrane. To czwarty fail dzisiaj taki. Więc moja połowa tego odcinka to będzie wkurzanie się na cały świat. Czemu ja spadłem? Co? Ktoś mi ukradł rzeczy? What? To? Jakie to założyłem? Co? Jakie to założyłem? He? Dobra, nie wiem, jakie to zrobiłem.
O Jezu. Jabłko. Złoty, bardzo fajnie. Przydałby się mieczyk jakiś. Oho, ho, ho, ho. Ktoś tutaj nie zaglądał do skrzyneczki. Ojej. Ojej. Ej, dobry, dobry start ogólnie. To jest nowy mieczyk, ale dobry start. Ho, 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 ho. Ojej. Zobaczę, czy coś tu jest ciekawego. A. O, śnieżki są, więc wezmę śnieżki. Śnieżki, jajka. A tutaj nic ciekawego. Lecim przez okno. Co my tu mamy? Nic, jajka. Kozak. No. A jajka się nie stakują, spoko, tylko do 16. Okej, co my tu mamy? Diamentowy mieczyk. Dobra, robię to. Ojej, no łuk. Nie, nie denerwuj mnie, typie. Tutaj ten typ mnie denerwuje. I prawdopodobnie jeszcze w tym roku będę nagrywał. Ojej, na lepszym sprzęcie. Bo prawdopodobnie dostanę nowy telefon. O Jezu. I ogólnie wszystko będzie lepiej nagrywalne. I nagrywam na nowej nagrywarce właśnie. Na Mobizenie. Testuję Mobizena. Jak się na nim graje ogólnie. Bo zawsze nagrywam na Durekorderze. Ale coś się stało i Durekordera nie można znaleźć. I po prostu teraz nagrywam na Mobizenie. O Jezu, ała, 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 ała. Jezus Maria. A! Złote jabłko.
Zostaw mnie! O Jezu. O ja, które miejsce? Back to lobby. Teraz zagramy sobie tą minigierkę i pokażę wam, jak to się prezentuje, ale jestem w nich ogólnie nubem. I co się stało? To są te gierki. Ogólnie ten serwer odkryłem niedawno, bo zawsze gram na The Hive'ie, ale Hive jest w porównaniu do tego niczym. I tak czasem miło sobie nagrać filmik dla was. I mam już 25 subów i to jest dla mnie po prostu niemożliwe, że w przeciągu niecałego roku wbiliśmy tyle. Moim marzeniem jest nabicie 100 subów. O Jezu. Trzeba znaleźć slime blocka. Dobra. Akurat to nie zlamiłem. I lecimy teraz po 3 dychy. O, jestem czwarty. Answer Minecraft Creator Microsoft, tak. Dobra. Aha, no tak, nie. Jezu. O Jezu, Jezu. I właśnie przed chwilą zlamiłem. Po raz dwa razy. Co? No i nic jeszcze już. 8 minut będzie. O Jezu, ała! I no i co? No i to by było. O Boże. Jakie lagi. Przepraszam was za te lagi, ale coś z telefonem mi nie... Jezu! Sorry za moje rage, ale jak się rage'uje, brzmi jak pięciolatek. I no i tak. Dobra, tutaj może kogoś pokonam. Ała, ała, ała!
No i tak, teraz to będzie bodajże. I mi skin się zmienił. Niedługo będę własnego skina miał. Już w następnym odcinku będę miał swojego skina. Nowego. Więc... Nie. Elo? A! Cześć. Dobra. Kto jestem? Ojej. Co? Jak to mogło mnie zabić? Już 10 minut, więc ten odcinek. No, co się dzieje? Masakra. A ten świat jest nie fair. Jak jest King of the Hill, to jest taka rzeźnia. <laughs> I no i jak zbudować golema? Tak. Jezus, prawie. Co tu trzeba zrobić? O Jezu. Ej, 2 kile. Bo. Aha. O Jezu. Kopimy. Węgiel. Węgiel. Nie ma węgla. I, o, dobra. Watermelon mam.
Dobra, mam. Jezu! To jest najbardziej chora rzecz, jaka jest tylko na tym serwerze. No, zabrał mi motylka. Dobra, mam. 7 zebrałam. Kozacko. Błagam, tylko nie.